Trzeba iść tam, ocie. A to mało razy w deszczu siedzieli. O. Tam jeszcze jakieś zwierzę biegło. Kurde, powinien był przez tą gałąź przejść jak Venom. Hmm. Tam przypomina mi się odcinek komiksu The Amazing Spider-Man, jak Peter Parker po starciu z Venomem z poprzednich wydań, gdzie Venoma uwięził na wyspie, wrabiając, że niby nie żyje. I Eddie tam został zadowolony, że nie żyje. Spider-Man tam się siedział. No i w innym odcinku już dalszych, no ileś to odcinków temu było, Spider-Man potrzebował Venoma pomocy do walki z Carnage'em, to jeszcze przed Maximum Carnage było. I poszedł na tą, do tej, na tą wyspę i do Ediego. I że Eddie, patrz, jestem, a ten nie, niemożliwe, ty nie żyjesz. I wtedy on zdjął maskę i Eddie od razu kombinezon Venoma i a, z łapami się rzucił na niego. A Peter tam pułapki pozostawiał na niego różne. Na przykład takie, że gałąź, nad którą on przeskakuje. I zakładał, że Venom Kloc tego nie zrobi. No i tak. I on biegnąc nadepnął. No to mi się właśnie teraz skojarzyło. Jak tu tak przechodziliśmy nad gałęzią. John nad nią, to ja w sumie powinienem był nadepnąć. <laughs> Co widać?
Widać?
No nie? Co widać? Nie widać, nie?
Widać.
<laughs> Elegancko zbudowane. Moje mieszkanie. O. O tutaj.
O, nawet.
Słońce nad nami. A, i browar z kumplami. No nie? No.
No nie, tego nie widać, bo <laughs> chociaż z tyłu może będzie widać.
No. I pa. No kurwa gościu. Plery.
Suche, wszystko suche jest.
No suche. Wszystko, wszystko suche w jednym odcieniu.
W to wschód jest, wiesz o tym.
No tak. No.
W W, nie?
Wschód, no <laughs> właśnie. A E. Eutanazja.
Eutanazja.
No, czyli na, na tamten świat.
Kierunek eutanazja, nie?
Kierunek na kierunek na tamten świat, no.
Eutanazja. O, <laughs> elegancko. Jezus Maria.
<laughs>
Suchych gałęzi nie masz tam?
Nie widać suchych. Nic na łeb raczej nie powinno spaść. O kur... A najwyżej jak kurwa jebnie, to o, tutaj dziura od razu można, wiesz, saperka jest to.
Zakopać, no. Elegancko.
No, to luz.
E, jak eutanazja.
<laughs> No. Eutanazja na żądanie, bez żądania to jest zresztą też.
Też.
W sumie wejście sobie tędy zrobię. John zapomniał latarki. Ale to ja mam czołówkę. Masz taki mały lantern. Jak, jak ten, jak dozorca w Harrym Potterze.
Tu muszę w ziemię, bo... Czy się z nią... Czy powiem gościu, że zgłodniałem trochę? Czy mi się wydaje, czy ja za dużo gościuję? Patyka znalazł, mówi.
Co?
Widzę, patyka znalazł, ogarnął.
O, akurat leżał jakiś
No ja. No.
prawie idealny.
Tutaj. Weźmy. Łatwa nie była, przeleciała max ze czterdziestu chłopa.
Łatwo nie bywa.
<laughs> No co, bierzemy to, na tym można siadać ogólnie też sobie. Tam zamiast na drzewie dupą. No ale można o. Bo to dwuosobowe ogólnie. Łatwa nie była. No i żeby trochę bardziej miękko. Łatwa nie była. Cyk. Cyk. Letni śpiwór. Ho, ho, ho. No nieźle.
Także jak pierdolnie to na nas.
O kur... Czyli taki cieniutki. Fajniutki. Ciepło, będzie łogień, łatwo pójdzie. <laughs> A przynajmniej wieje fajnie. No, jak pyszny pan siedzi, kurde. Ryby łowi nad ogniskiem, którego nie ma.
Niby tak.
Troszkę pod namiot wziąć trochę drewna, żeby suche było.
Mam wrażenie, że to na nas idzie, nie? Ale to może wrażenie tylko, kur...
Ho, ho, ho! Bardziej mi potrzebny taki z kamuflażem jak twój, nie? <laughs> Bo mu się rzuca w oczy. Ice Poseidon idzie. Taki streamer. Bez kitu ja wezmę te mikrofony. Sobie wyłączę. I będzie bez... E, zbudowany, bo to żeby wtedy nie... Może śmiało w deszcz być. Jak chłodno się zrobiło, to człowieku.
Wiatr się wzmaga.
No. A to mało razy w deszczu siedzieli. No pewnie nie aż takim, co, co może się zapowiadać. Poszedł spać. Zmęczony. Korzystam z twojego siedziska.
Okej.
Usiądę sobie tutaj na nim. O! Ech. A co, wypoczywasz?
A jak?
A jak? A ja na foteliku sobie łowię ryby w deszczu. Szczerze mi nie przeszkadza, że pada. Nie mam problemu, jak trochę zmoknę. No ale ty, no w porę przyszli, <clears throat> rozstawili namioty.
No zaraz zobaczymy, czy nie trzeba będzie spierdalać z tym starym. Deszcz mi nie przeszkadza, ale wpadające drzewa to już tak.
Ale tu nic nie spadnie. Co ty, to wszystko młode.
No, teraz zaczyna bardziej padać. No, tak na fest. No. O, błyszczy. Błyska, błyska. No, patrzcie. Tutaj mała hacienda, tutaj jak widać troszkę podsypało. W tym miejscu. Lekko się... Tu się lekko zawaliło. Ale to nie szkodzi. O. I tu też. No. Szczerze? Tutaj elegancko, tu nic nie kapie. Ale obszerna hacienda, co? Wezmę na przykład o sobie patyczek. Jeden. Drugi. Trzeci. No nie? O. I sobie usiąść na patyczkach. Pod daszkiem. Aha. No, zaczyna padać. O kurwa. Opie. Tutaj jest większa dziura, więc mi to trochę tutaj kapie. Musiałbym trochę głębiej wsiąść, albo bardziej się przesunąć w bok. Pod daszek ten. O. O, tu już lepiej. No pada, pada. Aż mi siku się zachciało. Nie będę z kutongiem przed wami paradować. No ale to co? Powiem tak. Kurwa. Ulala. No, no, no. Powiem wam, że tu mogę zostać, ale ja tam nie, nie dopiąłem tego. Mm, jak on się nazywa? Namiotu. Nieźle lejś. Nieźle, nieźle. Kurda, siwo, pa. No, no, no. Ho, ho, ho! Nie no, kurwa, trzeba iść tam. O cię chuj. O kurwa. O chuj. O kurwa. Człowieku. O chuj. Jakie wrażenia, ty. Ja pierdolę. O cię chuj. Człowieku. Tam jeszcze jakieś zwierzę biegło. I tam ja słyszałem, jakieś zwierzę biegło, nie? No ale no blisko byłem. No ile to kroków ode mnie? Ja tu siedziałem, czekaj. Raz, dwa, trzy kroki. <laughs> Trzy kroki. No to ze, no ze trzy metry ode mnie.